W ramach innowacji proponowanych przez firmę BASF mamy produkt o nazwie Neopor. Jest to surowiec, jest to polistyren do spieniania. Natomiast nowością w tym wszystkim jest fakt, że zawiera on grafit. I grafit sprawia, że mamy lepsze właściwości izolacyjne takiej płyty na przykład, którą stosujemy do dociepleń ścian zewnętrznych. I to jest takie typowe, powszechne, znane zastosowanie u nas w kraju i nie tylko. Natomiast takich aplikacji, gdzie Neopor może być stosowany, jest oczywiście kilka, licząc od podłóg aż po dachy. Natomiast z roku na rok przybywają nam nowe rzeczy. I w tym roku, taka ciekawostka z rynku polskiego, pojawił się klient, czy też potencjalny klient, który zaproponował nam zupełnie nowe rozwiązanie właśnie dla Neoporu i mogę tylko trochę powiedzieć, bo to jeszcze nie jest oficjalna wiadomość. To będzie jakby z Neoporu, czyli z polistyrenu do spieniania, będziemy tworzyć ściany w domach. Czyli nie będzie to produkt służący tylko do docieplenia jak do tej pory, ale będzie to produkt konstrukcyjny, z którego będą wznoszone ściany budynku. Także ja wiem, że jak zawsze o tym mówię, to dokładnie jak wszyscy robią duże oczy i mówią, jak to? Badania pokazały, że jest to możliwe. Nasi inżynierowie też się wypowiedzieli, że się da i że to jest wykonalne, także należy tylko czekać na to, aż ten produkt lada chwila się pojawi na rynku. Czy też to rozwiązanie, bo nie mogę tego nazwać produktem, ale to rozwiązanie już za chwilę będzie u nas obecne i będziemy go też promować oczywiście.